Wioskowe wiadomości.
Wiadomości.
Czy mój wąs wygląda dobrze? Okej. Hej! Najnowsze wiadomości. Nasze miasteczko spotkało się ze straszną zbrodnią. Wieśniak numer jedenaście jest na miejscu. Dzięki wieśniaku numer cztery stoję na miejscu dzisiejszego przestępstwa. Wszystko zostało zarejestrowane przez kamerę zamontowaną na dachu. Hejo! Był to zwyczajny dzień w wiosce, który zmienił się przez niedopuszczalny czyn wieśniaka numer czternaście. Stój! Zatrzymaj się! Przestań uciekać, ty pomiocie przestępczy! Cały ten pościg został sfilmowany przez załogę stacjonującą na policyjnym helikopterze. To naprawdę trudna sytuacja na dole. Spójrzcie na niego. On ucieka. On ucieka. Czy go złapią? Ja nie wiem. Uuu, on ucieka. On ucieka. On ciągle ucieka. O, ma teraz problem. Policja jest wszędzie. Czy ty to widzisz? Nie. Jestem helikopterem. Stój! Nie! O, powiedział nie. A... Pip, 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 pip. Wykryto obiekt. Co? Wypuszczać flary! Wypuszczać flary! A, wii. A, a, spadamy, spadamy! Tyle zostało z wieśniaków z nagrania. Wieśniak numer czternaście został złapany później, w trakcie ucieczki z wioski. Policja rozstawiła wszędzie pułapki, dzięki którym udało się złapać wieśniaka numer czternaście. Au. Został skazany przez wysoki sąd na jamę śmierci. To szaleństwo! Szaleństwo? To jest Minecraft! Eee. To wcale nie jest takie złe. To tyle o pościgu za wieśniakiem numer czternaście. Oddaję głos do studia. Jak na razie to tyle w tym wydaniu wioskowych wiadomości.
Da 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 Wioskowe wiadomości.
Wioskowe wiadomości.